Puszka z napojem uderzyła o bruk z głuchym stukiem, rozbryzgując lepką ciecz na wypolerowane buty gwardzisty honorowego. Tłum na placu Piłsudskiego zamarł, a ich westchnienia przecięły letni upał. Tymon Jankowski, trzynastolatek w markowych adidasach, uśmiechnął się, a jego telefon już nagrywał w poszukiwaniu idealnego, wiralowego klipu. Spodziewał się śmiechu, polubień, może drgnięcia ze strony żołnierza o kamiennej twarzy. Ale Adam Kowalski, gwardzista honorowy, nie poruszył się. Jego oczy, ukryte za okularami przeciwsłonecznymi, płonęły furią, której nikt się nie spodziewał. W tej chwili jeden akt braku szacunku miał wywołać burzę, która zmieni chłopca, rodzinę i rozumienie honoru przez naród. Czego Tymon nie wiedział, czego nikt w tym tłumie nie mógł się domyślić, to to, że mężczyzna, z którego drwił, nosił ciężar poległego brata, a grób, którego strzegł, skrywał tajemnice, które wkrótce wszystko wywrócą do góry nogami. Zanim zagłębimy się w historię, skąd nas oglądacie? Dajcie nam znać w komentarzach. A jeśli wierzycie, że wartości takie jak honor, odwaga i poświęcenie wciąż mają znaczenie, dołączcie do nas, aby utrzymać ich dziedzictwo przy życiu. Był Dzień Wojska Polskiego w Ogrodzie Saskim w Warszawie. Słońce prażyło morze zwiedzających zgromadzonych wokół grobu nieznanego żołnierza. Powietrze było gęste od upału i czci, rodzaj ciszy, która zapada nad tłumem, gdy ma się wydarzyć coś świętego. Rodziny, weterani i turyści stali ramię w ramię, wpatrzeni w samotnego wartownika, kroczącego z mechaniczną precyzją. Jego mundur galowy był nienaganny, rogatywka osadzona nisko, a okulary przeciwsłoneczne skrywały wszelkie ślady emocji. Każdy krok, każdy zwrot, każdy stukot obcasów rozbrzmiewał celem. To był Adam Kowalski, dwudziestoośmioletni gwardzista honorowy, członek pułku reprezentacyjnego Wojska Polskiego i człowiek, który na swoich barkach niósł ciężar honoru. Wśród tłumu znajdowała się rodzina Jankowskich z Sopotu. Janusz Jankowski, prezes firmy technologicznej, ubrany był w szyty na miarę garnitur, a jego oczy wlepione były w telefon, gdy wysyłał e-maile. Jego żona, Laura, wachlowała się mapą miasta z markowymi okularami przeciwsłonecznymi na nosie. Pomiędzy nimi stał ich trzynastoletni syn, Tymon, z blond włosami idealnie ułożonymi na żel. Jego strój krzyczał pieniędzmi, limitowana edycja Adidasów, niestandardowa koszulka i lśniący nowy telefon zwisający z jego dłoni. Tymon nie był tu na uroczystość. Był tu, ponieważ jego rodzice uznali, że wycieczka do Warszawy będzie dobrze wyglądać w ich mediach społecznościowych. Ale dla Tymona był to tylko kolejny nudny przystanek na wakacjach, których nie chciał.
Ale nuda, mruknął Tymon na tyle głośno, że pobliscy turyści spojrzeli w jego stronę. Dlaczego stoimy tutaj i patrzymy, jak jakiś facet chodzi w te i z powrotem? Jest chyba z trzydziestu pięciu stopni. Laura westchnęła, ledwo podnosząc wzrok. Tymon, kochanie, postaraj się to docenić. To jest ważne. Ważne? Zadrwił Tymon, przewijając telefon. To tylko jakiś stary grób. Założę się, że ten gość to tylko niedoszły żołnierz bawiący się w przebieranki. Janusz nawet nie podniósł wzroku z nad ekranu. Niech narzeka Laura. Przejdzie mu. Tłum ucichł, gdy Adam wykonał swoje ceremonialne kroki. Odwrócił się i stanął twarzą do grobu. Jego ruchy były bezbłędne, żywy hołd dla nieznanych żołnierzy, którzy oddali wszystko. Adam zasłużył na to stanowisko latami wyczerpującego szkolenia, napędzanego pamięcią o swoim starszym bracie, Michale, który nigdy nie wrócił z Afganistanu. Każdy krok, który stawiał, był dla Michała, dla poległych, dla kraju. Ale Tymon tego nie widział. Widział tylko szansę, by stać się wiralem. Nagram zajebisty filmik z tym gościem, powiedział Tymon, podnosząc telefon. Założę się, że uda mi się go zmusić do drgnięcia. Zaczął nagrywać, głośno komentując: Jo, patrzcie na tego robota żołnierza. Założę się, że poci się jak mysz pod tą czapką. Kilku turystów rzuciło Tymonowi gniewne spojrzenia, ale on się tym nie przejął. Był przyzwyczajony do uwagi, do tego, że rodzice tuszowali wszelkie kłopoty, które sprawiał. W domu nauczyciele przymykali na niego oko, a przyjaciele czcili bogactwo jego rodziny. Dla Tymona świat był placem zabaw, a zasady nie obowiązywały. Gdy Adam zawracał, nuda Tymona przerodziła się w złośliwość. Zauważył w dłoni na wpół pustą puszkę po napoju, pozostałość po obiedzie. Uśmiech rozlał się na jego twarzy. Yo, to będzie epickie, wyszeptał do siebie. Podszedł bliżej do barierki, ignorując znaki z napisem „Prosimy nie przekraczać”. Tłum zaszemrał, wyczuwając kłopoty, ale Janusz i Laura byli zbyt rozkojarzeni, by to zauważyć. Szybkim ruchem nadgarstka Tymon rzucił puszkę. Uderzyła o ziemię w pobliżu stóp Adama, rozbryzgując lepką ciecz na jego wypolerowane buty. Tłum westchnął, zbiorowy wdech, który przerwał ciszę. Adam nie drgnął. Jego twarz pozostała kamienna, kroki niezachwiane, ale jego szczęka zacisnęła się nieznacznie. Lata służby, lata dyscypliny trzymały go w ryzach. Mierzył się z gorszymi rzeczami niż rozpuszczony dzieciak. Ale to, to była innego rodzaju zniewaga. Tymon roześmiał się, teraz głośniej, zachęcony reakcją tłumu. Yo! Nawet nie mrugnął. Ten gość to totalny posąg. Podniósł ponownie telefon, przybliżając obraz na buty Adama.
Zobaczcie, jaki syf zrobiłem. To będzie viral. Starszy mężczyzna w tłumie, noszący opaskę Powstania Warszawskiego, nachylił się do żony. Ten chłopak nie ma szacunku, mruknął. Ktoś musi dać mu nauczkę. Tymon, nieświadomy, kontynuował. Podszedł prosto do barierki, przechylając się nad nią. Hej, żołnierzyku, posprzątasz to czy... Co? Założę się, że nawet nie umiesz mówić. Odwrócił się do tłumu, oczekując śmiechu, ale spotkał się tylko z gniewnymi spojrzeniami. Matka przyciągnęła bliżej swoje dzieci, osłaniając je przed sceną. Grupa nastolatków szeptała, kręcąc głowami. Janusz w końcu podniósł wzrok z nad telefonu. Tymon, co ty robisz? Wracaj tu. Spokojnie, tato, powiedział Tymon, machając na niego ręką. Po prostu się bawię. Płacą im za to, żeby tu stali, prawda? Pracują dla nas. Słowa zawisły w powietrzu, ciężkie i niestosowne. Oczy Adama, ukryte za okularami przeciwsłonecznymi, na ułamek sekundy skupiły się na Tymonie. Słyszał gorsze obelgi na misjach, ale arogancja tego dzieciaka raniła głęboko. Grób nieznanego żołnierza nie był tylko pomnikiem. Był sanktuarium poświęcenia mężczyzn i kobiet, którzy oddali życie, nie znając sławy ani fortuny. A oto ten dzieciak, traktujący to jak tło do TikToka. Tymon, niezrażony, ponownie wyciągnął telefon. Czas na ujęcie dnia, powiedział, przekraczając barierkę. Tłum wybuchł szeptami, telefony wysunęły się do nagrywania. Tymon podszedł dumnie do Adama, trzymając telefon wysoko do selfie. Yo, ja i pan posąg, to zdobędzie milion lajków. To była granica. Szkolenie Adama krzyczało, by stał nieruchomo, by ignorował prowokację. Ale coś pękło. Nie chodziło tylko o niego. Chodziło o Michała, o każdego żołnierza, który nigdy nie wrócił do domu. Jednym płynnym ruchem, szybszym niż ktokolwiek się spodziewał, Adam zrobił krok do przodu, wyrwał telefon z ręki Tymona i upuścił go na bruk. Trzask ekranu odbił się echem jak wystrzał. Tłum zamarł. Szczęka Tymona opadła, oczy rozszerzyły się z szoku. Ty zepsułeś mi telefon, krzyknął. To telefon za osiem tysięcy złotych. Zapłacisz za to. Adam wrócił na swoje stanowisko z nieodgadnioną miną i idealną postawą, ale atmosfera się zmieniła. Tłum brzęczał szeptami, niektórzy cicho wiwatowali, inni byli oszołomieni. Żandarmeria wojskowa, prowadzona przez inspektor Laurę Nowak, przedarła się przez tłum. Laura, rzeczowa oficer z piętnastoletnim stażem, mówiła do radia. Mamy sytuację przy grobie. Dzieciak przekroczył linię, a wartownik zareagował. Janusz podbiegł do przodu z czerwoną twarzą. To skandal. Ten żołnierz napadł na mojego syna. Dzwonię po prawnika. Czy pan wie, kim ja jestem?
Laura podniosła rękę. Jej głos był spokojny, ale stanowczy. Proszę pana, pański syn rzucił puszką w żołnierza na służbie i przekroczył strefę zamkniętą. To napaść i wtargnięcie na teren państwowy. Macie szczęście, że wartownik nie zrobił nic więcej. To dziecko! Krzyknęła Laura, ściskając torebkę. Nie możecie go traktować jak przestępcę. Proszę pani, powiedziała inspektor Nowak. Wiek nie usprawiedliwia braku szacunku dla grobu. To święte miejsce, a pański syn właśnie je zbezcześcił. Tymon, wciąż wpatrzony w swój rozbity telefon, rozejrzał się. Po raz pierwszy zauważył twarze tłumu. Gniew, obrzydzenie, rozczarowanie. Grupa weteranów stała w pobliżu z założonymi rękami i twardym spojrzeniem. Jedna z nich, kobieta po sześćdziesiątce z polskim medalem wojskowym, potrząsnęła głową. Straciłam rodzinę w tym mieście, powiedziała na tyle głośno, by Tymon usłyszał. Powinieneś się wstydzić. Hashtag numer warszawski dzieciak już zyskiwał popularność. Klipy z wyczynu Tymona i reakcji Adama rozprzestrzeniały się na Twitterze, Instagramie, TikToku. Wozy transmisyjne były w drodze, a historia trafiała na czołówki krajowych wiadomości pod tytułem Nastolatek bezcześci, grób nieznanego żołnierza. Inspektor Nowak zwróciła się do swojego zespołu. Odprowadzić rodzinę do biura oficera dyżurnego. Musimy to wyjaśnić. Janusz protestował, ale żandarmi byli stanowczy. Poprowadzili Jankowskich, gdy tłum się rozstąpił, niektórzy robili zdjęcia, inni mamrotali o rozpuszczonych, bogatych dzieciakach. Adam wznowił swój marsz, jego buty wciąż poplamione napojem, ale jego skupienie było niezachwiane. Wewnątrz jednak czuł burzę. Złamał protokół. Coś, co gwardzista honorowy rzadko robił, ale nie żałował tego. Jeszcze nie. W biurze dyżurnym, małym, klimatyzowanym pokoju, wyłożonym zdjęciami z historii polskiego wojska, Jankowscy usiedli naprzeciwko inspektor Nowak i pułkownik Małgorzaty Kowalskiej, dowódcy jednostki Adama. Małgorzata, pięćdziesięcioletnia weteranka o siwych włosach i stalowym spojrzeniu, nie owijała w bawełnę. Panie Jankowski, pański syn dopuścił się napaści na funkcjonariusza i zbezcześcił pomnik narodowy, powiedziała. To nie jest zabawa. Grób reprezentuje każdego żołnierza, który oddał życie za ten kraj. Pański syn potraktował to jak cyrk. Janusz nachylił się do przodu, jego instynkty biznesmena wzięły górę. Słuchaj, pani pułkownik, jestem pewien, że możemy to załatwić. Przekażę darowiznę na Muzeum Wojskowe, pokryję wszelkie szkody. Zachowajmy to w tajemnicy.
Oczy Małgorzaty zwęziły się. Tu nie chodzi o pieniądze, panie Jankowski. Chodzi o szacunek, a raczej jego całkowity brak. Pański syn musi się nauczyć, że czyny mają konsekwencje, bez względu na to, ile ma się pieniędzy. Laura chwyciła męża za ramię. On ma tylko trzynaście lat. Nie chciał zrobić nic złego. To tylko dziecko. Dziecko, które uważa, że stoi ponad prawem, powiedziała inspektor Nowak. I sądząc po państwa reakcjach, widzę, skąd to ma. Tymon osunął się na krześle. Jego zwykła buta zniknęła. Ciężar sytuacji zaczynał do niego docierać. Jego telefon, jego lina ratunkowa leżał w kawałkach. Świat patrzył, a oni nie byli po jego stronie. Po raz pierwszy poczuł się mały. Pułkownik Kowalska wstała. Wzywam specjalistę, aby ocenił pańskiego syna. Tu nie chodzi tylko o karę, chodzi o upewnienie się, że rozumie, co zrobił. Do tego czasu nie opuścicie Warszawy. Godzinę później przybyła doktor Emilia Wójcik, trzydziestoośmioletnia psycholog, specjalizująca się w trudnej młodzieży. Emilia widziała już dzieci takie jak Tymon, rozpuszczone, roszczeniowe, pragnące uwagi, ale nigdy nie nauczone odpowiedzialności. Usiadła z Tymonem w osobnym pokoju. Jej głos był spokojny, ale bezpośredni. Tymon, muszę, żebyś mi powiedział, dlaczego to zrobiłeś, powiedziała, z długopisem zawieszonym nad notatnikiem. Tymon wzruszył ramionami, unikając jej wzroku. Nudziło mi się. Ten facet stał tam jak robot. Pomyślałem, że to będzie śmieszne. Śmieszne? Emilia uniosła brew. Rzuciłeś puszką w żołnierza strzegącego grobu nieznanego żołnierza. Czy wiesz, co ten grób reprezentuje? Tymon znowu wzruszył ramionami. Jacyś martwi żołnierze chyba. Emilia nachyliła się. Ci martwi żołnierze oddali życie za ten kraj. Zginęli, abyś ty mógł mieć wolność, by stać tutaj i zachowywać się jak głupek. Ten wartownik Adam oddaje im cześć, a ty to zlekceważyłeś. Tymon poruszył się niespokojnie. To była tylko puszka, przecież go nie skrzywdziłem. Nie chodzi o krzywdę fizyczną, Tymon. Chodzi o szacunek. Potraktowałeś święte miejsce jak swój osobisty plac zabaw. Jak myślisz, jak poczuł się ten wartownik? Nie wiem, mruknął Tymon. Nawet nie zareagował. To dlatego, że jest wyszkolony, by zachować profesjonalizm, nawet gdy ludzie tacy jak ty próbują go sprowokować. Ale uwierz mi, poczuł to i każdy weteran w tym tłumie też.
Tymon spuścił wzrok. Jego palce drgały. Nie miał odpowiedzi. Po raz pierwszy zaczął postrzegać wartownika jako osobę, a nie tylko rekwizyt. Na zewnątrz narastała medialna wrzawa. T V N i Polsat News podchwyciły historię, a hashtag WarszawskiDzieciak był popularny na całym świecie. Komentatorzy debatowali o rodzicielstwie, przywilejach i patriotyzmie. Wiralowy tweet od weterana brzmiał: Ten dzieciak musi się nauczyć, co oznacza poświęcenie. Grób to nie żarty. Telefon Janusza brzęczał od telefonów od jego zespołu P R, ostrzegającego, że akcje jego firmy spadają. Media społecznościowe Laury zalały nienawistne komentarze, zmuszając ją do ustawienia konta jako prywatne. W pokoju Emilia przedstawiła rekomendację. Tymon potrzebuje pobudki, powiedziała pułkownik Kowalskiej i Jankowskim. Proponuje czterotygodniowy program prac społecznych tutaj, w Warszawie. Będzie pracował z ekipą porządkową na cmentarzu Powązkowskim, spotykał się z weteranami i uczył o znaczeniu grobu. Jeśli nie będzie współpracował, przekażemy sprawę do sądu dla nieletnich. Janusz zbladł. Chyba pani nie mówi poważnie. To dziecko, nie przestępca. Dopuścił się wykroczenia na terenie państwowym, powiedziała pułkownik Kowalska. Bądźcie wdzięczni, że oferujemy alternatywę dla zarzutów karnych. Chodzi o nauczenie go czegoś, a nie ukaranie. Oczy Laury napełniły się łzami. Ale nasze wakacje? Mieliśmy lecieć do Paryża w przyszłym tygodniu. Państwa wakacje się skończyły, powiedziała bezceremonialnie inspektor Nowak. Edukacja pańskiego syna zaczyna się teraz. Tymon milczał. Jego umysł wirował. Prace społeczne, sprzątanie cmentarza. To był koszmar, ale spojrzenie w oczach Emilii mówiło mu, że się z tego nie wywinie. Przez następne cztery tygodnie świat Tymona się zmienił. Wstawał o świcie każdego dnia, zamieniając markowe ubrania na dżinsy i roboczą koszulę. Zamiatał ścieżki, pielił chwasty i polerował nagrobki pod polskim słońcem. W pierwszym tygodniu ciągle narzekał, ale ekipa porządkowa go nie rozpieszczała. Byli to weterani, mężczyźni i kobiety, którzy służyli na różnych misjach. Nie obchodziły ich pieniądze jego rodziny. Pewnego popołudnia Emilia zabrała Tymona na spotkanie z Klarą Jankowską, dziewięćdziesięciolatką, która była pielęgniarką podczas Powstania Warszawskiego. Ręce Klary drżały, gdy mówiła, ale jej głos był silny. Trzymałam w ramionach chłopców młodszych od ciebie, gdy umierali tu, na tych ulicach. Powiedziała. Nie wiedzieli, czy będą wolni, ale walczyli. Właśnie po to jest ten grób dla tych, którzy oddali wszystko.
Tymon słuchał. Jego zwykły sarkazm zniknął. Historie Klary nie były jak filmy, które oglądał, ani gry, w które grał. Były prawdziwe, surowe i ciężkie. Po raz pierwszy poczuł coś na kształt wstydu. W trzecim tygodniu Tymon uczestniczył w kolejnej ceremonii przy grobie. Stał w tłumie, obserwując ponownie marsz Adama. Precyzja wartownika, cisza tłumu, powaga chwili. Teraz uderzyło to w Tymona inaczej. Zobaczył dumę w krokach Adama, szacunek w salutach weteranów. Zrozumiał, że grób to nie tylko pomnik, to obietnica, że nigdy nie zapomnimy. Ostatniego dnia programu Emilia zorganizowała spotkanie Tymona z Adamem. Usiedli w cichym biurze z widokiem na plac Piłsudskiego w obecności pułkownik Kowalskiej i Emilii. Adam był w cywilnym ubraniu, ale jego wojskowa postawa była nie do pomylenia. Żołądek Tymona skręcał się, gdy stanął twarzą w twarz z mężczyzną, którego zlekceważył. Panie Adamie, przepraszam, powiedział Tymon. Jego głos był pewny, ale cichy. Byłem dupkiem. Nie rozumiałem, co pan robi, co to miejsce oznacza. Potraktowałem pana jak rekwizyt. I to było złe. Adam przyglądał mu się z nieodgadnionym wyrazem twarzy. Dlaczego to zrobiłeś, dzieciaku? Tymon zawahał się. Myślałem, że dzięki temu będę wyglądał fajnie w internecie. Nie myślałem o panu jako o osobie, nie myślałem o żołnierzach, których pan honoruje. Rozmawiałem z weteranami, uczyłem się o tym, przez co przeszli. Mój dziadek był w wojsku. Wstydziłby się za mnie. Adam powoli skinął głową. Mój brat też był żołnierzem. Michał. Zginął w Afganistanie, gdy byłem w twoim wieku. Strzegę grobu dla niego, dla wszystkich, którzy nie wrócili do domu. Kiedy rzuciłeś tę puszkę, nie zlekceważyłeś tylko mnie, zlekceważyłeś ich. Oczy Tymona zapiekły. Teraz to rozumiem, nie mogę tego cofnąć, ale chcę to naprawić. Adam nachylił się. Zaczynasz. Przyznanie się do błędu wymaga odwagi. Słuchaj dalej, ucz się dalej. W ten sposób oddajesz cześć poległym. Tymon skinął głową z zaciśniętym gardłem. Będę. Obiecuję. Adam wyciągnął rękę. Tymon uścisnął ją. Uścisk był mocny i prawdziwy. Po raz pierwszy Tymon poczuł, że jest postrzegany nie jako bogaty dzieciak, ale jako ktoś zdolny do zmiany. Historia na tym się nie skończyła. Podróż Tymona stała się ogólnokrajową wiadomością, łukiem odkupienia, który zastąpił warszawski dzieciak hashtagiem Lekcja przy grobie. Założył bloga, dzieląc się tym, czego nauczył się o poświęceniu i szacunku, mając nadzieję dotrzeć do innych dzieciaków takich jak on.
Janusz i Laura, wstrząśnięci doświadczeniem, zapisali się na kursy dla rodziców, zdeterminowani, by wychowywać Tymona inaczej. Adam kontynuował swoją służbę, jego buty lśniły, kroki były precyzyjne, cichy strażnik poległych. Pęknięty telefon nigdy nie został wymieniony, ale to, co zyskał Tymon, pokora, szacunek, poczucie czegoś większego niż on sam, było warte więcej niż jakikolwiek gadżet. Grób nieznanego żołnierza stał jak zawsze, przypominając, że niektóre rzeczy są święte, a niektóre lekcje zmieniają cię na zawsze. Jeśli podobała ci się ta historia, rozważ wysłanie superchatu, aby pomóc w tworzeniu kolejnych takich opowieści. Teraz kliknij na wideo na ekranie, aby usłyszeć inną historię, równie potężną i wciągającą, o odwadze, poświęceniu i wyborze, który sprawi, że zakwestionujesz wszystko, co myślałeś, że wiesz o obowiązku i sprawiedliwości. Kliknij na wideo teraz.